Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w kolejnym odcinku serii NewsFlash. Zapraszam Was na wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Zaczynam oczywiście standardowo od strony bitcoin.pl.org. Tomasz Sawczak, miliony bitcoinów przeszły w silne ręce, słuchajcie. <laughs> W ostatnich dniach miliony bitcoinów zmieniły właściciela, przechodząc od słabych rąk do inwestorów do silnych rąk. Według użytkownika Twittera Bitcoin Jack ich liczba może wynosić kilka milionów. Tutaj Bitcoin Jack opublikował i to się potwierdza, że ostatnio jak był krach, to tak naprawdę większość osób sprzedających to były te osoby, które trzymały bitcoiny poniżej miesiąca. No więc zobaczymy, co dalej z tego wszystkiego będzie się działo. No i oczywiście druga informacja. Sylwester Suszek, BitBay nie padł ofiarą ataku, kryptowaluty są bezpieczne. Odbył się także live BitBay, na której Sylwester odpowiadał na wiele różnych pytań. Jak wiecie, giełda BitBay nie działa, był tam problem techniczny, problem w jednym z centrum danych BitBaya, więc na razie giełda jest wyłączona, trwają prace techniczne, prace sprawdzające. Później zostanie to przywrócone, podobno o godzinie 20. Zostanie to przywrócone i zostanie, więc ja, żeby Was poinformować, ustawiłem Wam premierę tego na godzinę 19:30. O godzinie 20 wraca giełda BitBay i przez 20 minut możecie wystawiać pozycje, usuwać pozycje wasze i tak dalej. Trading wraca po 20 minutach, także czekajcie cierpliwie, wszystko jest w porządku. Ja z Sylwestrem dzisiaj rozmawiałem bezpośrednio telefonicznie. Przechodzimy sobie dalej, słuchajcie, zobaczcie. Jedna z czterech firm, jedna z każdych czterech firm tradingowych zaadoptowała się w jakiś tam sposób do krypto. One way or another, jak to mówią, nie? Czyli jeden lub inny sposób. Oczywiście chodzi tutaj pomimo obaw o zgodność z przepisami i tak dalej, okazuje się, że wiele zostało partnerstw podpisanych i zobaczcie, takie giełdy Bitstamp, Chicago, czyli CME i tak dalej, i tak dalej. Przebadano 86 kierowników z różnych grup i tak dalej. I chodzi o to, że 26% firm tradingowych zaadoptowało kryptoaktywa w jednej formie lub innej. Bardzo fajna informacja. Przechodzimy sobie dalej, słuchajcie, zobaczcie, że główni kluczowi gracze z można powiedzieć przemysłu oczywiście dołączają do nowego zarządu projektu, nie? Cyfrowego dolara, o to tutaj chodzi, właśnie chodzi o cyfrowego dolara i oczywiście cyfrowy dolar ma Ma adwokatów w świecie krypto i tak dalej i ogłoszono, że tu jest ciało doradcze. Ciało ma doradzać. Co ciekawe, złożone jest z byłych szefów tego CFTC, a także z Accenture i będzie tutaj 22 członków, którzy będą doradzać, jak tutaj zrobić tego cyfrowego dolara. Wiele jest pytań, zobaczymy, czy to wszystko wyniknie. Przechodzimy sobie dalej. Dlaczego wzrost internetu jest jednym z głównych przyczyn, jeśli chodzi o napędzanie adopcji kryptowalut? To jest fajna informacja. No, wydaje się tutaj oczywiste, że im więcej osób będzie korzystało z internetu, tym więcej osób dowie się o Bitcoinie, tym więcej osób dowie się, dlaczego system finansowy jest skorumpowany i dlaczego warto inwestować w Bitcoina. I zobaczcie, tu są różne wykresy, cała taka analiza, ile portfeli się pojawi i tak dalej. I zobaczcie, że tutaj cykle adopcji, tego typu rzeczy. Wklejam link oczywiście pod filmem i sobie przeczytajcie artykuł. Przechodzimy dalej. Zobaczcie, społeczność Telegrama, Tona właściwie, Telegram Open Network mówi, nikt nie może zatrzymać uruchomienia sieci TON. To ciekawe. Zobaczcie, że deweloperzy blockchainu TON dalej rozważają uruchomienie, pomimo tego, że sąd kazał inaczej. I tutaj oczywiście nikt nie może nas zatrzymać, mamy w dupie sądy, także nikt nie powstrzyma mainnetu. No, zobaczymy. Przechodzimy dalej. Słuchajcie, Binance ujawnił, dlaczego ich uruchomienie futuresów na kryptowalutach jest takim wielkim sukcesem. Oni się bardzo tym chwalą, że tutaj zainteresowanie rośnie i tak dalej, i tak dalej. I co ciekawe, Binance, można powiedzieć, stał się drugą platformą, jeśli chodzi o futuresy, o 24 godziny wolumen na futuresach, wyprzedził nawet samego BitMEXa, zwanego popularnie szulernią. To jest ciekawa sprawa. A pierwsze miejsce, zastanawiam się, to będzie Bitfinex? No to ciekawe, nie? I słuchajcie, powody, można powiedzieć, to są różne prozaiczne, że zobaczcie, między innymi, zbyt wielu innych giełd oferują ujemne fee prowizyjne, <laughs> gdzie większość orderów jest po prostu skomputeryzowanymi market makerami, którzy walczą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mają też dźwignię 125, no to jak masz chęć, to se wkręć dźwignię w tyłek 125. No. Przechodzimy dalej. Słuchajcie, Craig Wright. Craig Wright podważył tutaj zasadność decyzji sądowej i krytykuje oczywiście dalej. Tu chodziło o to, że Craig chciał się powołać na te attorney-client privilege, czyli tutaj takie, można powiedzieć, tajemnicę adwokacką, tak bym to nazwał chyba. I 23 marca oczywiście złożył swoje zażalenie na decyzję tego sądu. W tej sprawie oczywiście teraz zobaczcie, że tutaj, że ten ten nakaz sądowy był błędnie odrzucił tą relację właśnie adwokat-klient. No i tutaj oczywiście Craig próbuje uzasadnić, dlaczego sąd się pomylił, dlaczego ta tajemnica powinna zostać zachowana. Tutaj jest wrzucone oczywiście więcej informacji, na pewno możecie u Feniksa, on to na bieżąco śledzi. No nic, czekamy, ja to tak obserwuję, tak sobie, no tak sobie obserwuję. Po prostu jak, no tak można powiedzieć, jak chmury za oknami, jak statki na niebie. Przechodzimy dalej, słuchajcie, zobaczcie, że spadek trudności Bitcoina jest drugim największym w historii. Jeśli chodzi o tutaj, zobaczcie, że teraz trudność sieci spadła o 15,95, prawie 16%. Jest to największy spadek, drugi największy spadek w historii. No ale słuchajcie, to spowodowało, od razu sobie na szybko spojrzymy sobie do mempoola. Zobaczymy, co się dzieje w mempoolu. W mempoolu, słuchajcie, no jak się bloki pojawiają. 8, patrzcie, 22 minuty, 22 minuty. Patrzcie, jak lecą bloki. Jeśli, co mi się tu nie chcę tego oglądać. Nie wiem, czemu on mi nie chce tu. Dlaczego on nie chce przesuwać? Powinien przesuwać. <laughs> Dziwna sprawa, może nie tu mam. Dobra, mniejsza z tym. W każdym razie, zobaczcie, 23 minuty, 23 minuty, 23 minuty. Zobaczcie, bloki praktycznie puste, 56 kilobajtów. Bloki wpadły po sobie jeden po drugim. Tu mamy, zobaczcie, 9 minut temu, minutę temu. No zobaczymy, jak będzie to wyglądać. No ale jak trudność spadła, moc ciekawa, jak właśnie jak moc teraz sieci wygląda. Zobaczmy sobie tutaj wykresy. Oczywiście, czy on pokazuje nam tutaj waga transakcji, ale raczej on tu nam nie pokaże. 1024 niepotwierdzone transakcje, no to w jeden blok praktycznie powinno się zmieścić. Nie wiem, dlaczego on pokazuje, że tak mało transakcji. Tutaj wejdzie może jakieś dosyć duże transakcje. No cóż, więc powiem szczerze, teraz te bloki mogą się wydobywać z kolei szybciej, bo może przeregulowali w drugą stronę. No nic, zobaczymy. Zobaczymy, no ale opłacalność wydobywania bitcoina przez to wzrośnie. Także trudność mniejsza, bloki będą się częściej trafiały. Zobaczymy, może halving wcześniej nastąpi. <laughs> Jest, dobra, słuchajcie, patrzcie, że Bitcoin jest bezpieczną przystanią na dużo gorsze rzeczy niż te. Tutaj oczywiście twierdzi o tym dziennikarz z Coindeska, pan Bern Hobart, inwestor, konsultant i pisarz z Nowego Jorku. Ma swój własny newsletter, The Diff. I tutaj oczywiście pisze na temat jakichś tam tematów, jeśli chodzi o finanse i technologie. I stwierdzi on, że Bitcoin Zobaczcie, to jest to stwierdzenie, z którym ja się tutaj rękami i nogami podpisuję. To nie jest bezpieczną przystanią na akurat dokładnie ten kryzys, czyli tą pandemię światową. Ale słuchajcie, na inne kryzysy finansowe, który przyjdzie jeszcze, bo na pewno przyjdzie, to myślę, że Bitcoin jest dobrym rozwiązaniem. Zgadzam się z nim w 100%. Przechodzimy sobie dalej. Zobaczcie. Były szef CFTC. Libra Coin byłby <laughs> dobrym powodem, aby dać priorytet cyfrowemu dolarowi. Słuchajcie, zobaczcie, pod koniec ostatniego roku były szef CFTC napisał tam kawałek artykułu dla Wall Street Journal i tutaj oczywiście przyciągnęło to wiele, wiele uwagi, jeśli chodzi o społeczność. Chodzi tutaj o to przede wszystkim, że on stwierdził, że tutaj Libra jest, można powiedzieć, konkurencją dla dolara i to powinno tylko przyspieszyć tą adopcję cyfrowego dolara. Czy oni to zrobią? Tego nie wiem. Przechodzimy dalej. Zobaczcie, metalpay podpisuje partnerstwo z Tronem, aby dać obywatelom Stanów Zjednoczonych natychmiastowy dostęp do Tronów. metalpay oto oczywiście jest to cyfrowy money transmitter, czyli jakiś tam firma do przesyłania wartości i podpisała partnerstwo z siecią Tron, z integrację TRX-ów, żeby to natychmiastowo chodziło oczywiście. Zostanie to zintegrowane z aplikacją mobilną metalpay, będzie można kupić Trony przy użyciu natywnych tokenów, a także karty debetowej, a także przy połączeniu bankowego konta. To jest fajna sprawa. I zobaczcie, można 5% cashbacka w przypadku tokenów Metal, przy wysyłaniu USD i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, mają ponad 20 wspieranych kryptowalut, między innymi Bitcoin, Ethereum, Metal i tak dalej. No, fajna sprawa. Przechodzimy sobie dalej. Zobaczcie, że tutaj złapano kolejny scam. Miliarder Wissam Almana, Janet Jackson i tak dalej oskarżają Facebooka. <laughs> Zobaczcie, że Facebook, który był tutaj bardzo mocno krytykowany za dzielenie się danymi ze swoimi partnerami, dostał się teraz w ogień krytyki, między innymi ze sprawą miliardera Wissama Almany, byłego męża Janet Jackson, który złożył proces sądowy przeciwko Facebookowi, aby ten ujawnił tożsamość gościa, który robił fałszywą kampanię, używając właśnie oczywiście tutaj tych tożsamości i przy okazji też tu podpinając pod to jakieś tam właśnie bitcoiny. No słuchajcie, Facebook pewnie sobie olewa, YouTube też sobie troszeczkę olewa niestety, ze względu na to, że Zobaczcie, że tutaj są inni celebryci. Kate Winslet, Daniel Craig, Bill Gates, Richard Branson i Elon Musk też stali się ofiarami tymi między innymi Bitcoin Era. Powiem tak, no nie wiem, dlaczego te duże serwisy nic z tym nie robią. Nie rozumiem, przecież oni zbierają no kupę siana z rynku. Ktoś w końcu musi siedzieć za dupę, ale może, jak to mówi, dużemu można więcej. No i słuchajcie, na koniec coś, co chciałem Wam pokazać. Podlinkuję też oczywiście filmem. BitBay prowadzi walkę, właściwie zbiórkę na rzecz służby zdrowia. Możecie wysyłać kryptowaluty przy użyciu Wesprzyj, wpisujecie kwotę, możecie. Przekazali już 100 tysięcy dolarów, oczywiście, przepraszam, 100 tysięcy złotych na rzecz walki. Tu można oczywiście przelewać pieniądze typowe, fiaty, przelew bankowy, a dodatkowo zbierają kryptowaluty. Słuchajcie, świetna sprawa, bardzo mi się to podoba. Jeżeli możecie, to wesprzyjcie. Przechodzimy do podsumowania. W podsumowaniu, jak zwykle, tak, nagrałem Wam odcinek ten, który Wam planowałem. Jutro o godzinie 11, 11:30, nie, o 11 ustawię. O 11 ustawię Wam premierę, żebyście mogli spokojnie sobie obejrzeć. Także na razie jego jeszcze nie ma, ale jak skończę NewsFlash, to będę renderował, także pojawi się na kanale w niedługim czasie. No i co? I teraz się za Digibyte'a wezmę, bo chciałem zrobić Mike's Lab Light Digibyte'a. W sobotę Crypto Newsy, Status Report w niedzielę także kryptowalutowa niedziela z Mike'iem. No i właściwie tyle. No czekamy cierpliwie na powrót giełdy BitBay. Pamiętajcie, o godzinie 20 powinna ruszyć. No chyba że oglądacie NewsFlash nie na premierze następnego dnia, to może już wszystko jest w porządku. Ja myślę, że wszystko będzie ok, nie ma co panikować. Także pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.